Mam to rozwiązać. A cink, ciang, ciąg, majtki ściąg. <laughs> Co ja gadam? Elegancko, na drabinkę, elegancko, na drabinkę, na drabinkę.
Nubek to debila, Wojan mistrz Polski.
O!
Nasza duma wielka.
Czy George, patrz, Nubek, George zna Wojana. <laughs> To była mój stary.
Nie śpię po nocach i pracuję, żeby to odpłacić.
Dobrze, okej.
Te.
Nie, budynki podobają mi się! <laughs> Chcę je kupić! Dobra.
On to stworzy, on. Ja nie rozumiem, co ty piszesz. On to stworzy, on. Ale debil. Ale debil. On to stworzy, on.
Widzę się posikam.
Jak można tak...
Cio!
A ty właściwie gdzie masz mamę?
W dupie! Zawsze myślałem, że lew zieje ogniem.
No się będzie. <laughs> Co?
Jak byłem mały, nie wiem czemu, nie pytam.
Chciała? Jesteś niepoważny.
To? Nie chcę mi się z tobą gadać.
A mi z tobą.
Palion, weź tutaj wróć. Ej, co jest?
What? No nie, teraz nie zwalisz na mnie. Ja patrzyłam w górę i kopałam, to ty byłeś. I twoja papuga tu lata zaraz wybuchnie.
Ej, a moje zwierzątka?
Palion!
O, szlak.
Palion!
Palion, to ty?
O, o, szlak.
Dobra, Palion, wiesz co?
Palion! Odchodzisz z Wojanowic.
Przesadzi.